Wydawało się jeszcze w grudniu, że do UFC 297 tak bardzo dużo czasu, ale to przecież już w tym tygodniu i ten elektryzujący pojedynek, jeżeli chodzi o wagę średnią, czyli Dricus Du Plessis kontra Sean Strickland, a właściwie powinienem powiedzieć tak, jak jest napisane na karcie głównej, czyli Sean Strickland kontra Dricus Du Plessis. Zanim przejdę do analizy tej gali, głównie pojedynku wieczoru, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, o kciukach w górę i oczywiście komentarzach, bo jest tutaj co komentować, bo jesteśmy na samym początku Fight Weeku, dopiero pierwszy odcinek Embedded za nami, właściwie countdown pojawił się również na kanale UFC niedawno, więc tutaj jeszcze wiele informacji przed nami. Oczywiście karta może się zmienić, ktoś z tej walki może wypaść, ale właściwie jesteśmy na ostatniej prostej i analizę zacznę od walki wieczoru. Gala odbywa się w Toronto, jest to pierwsza numerowana gala w tym roku, to może takie drobne ciekawostki. I szczerze przyznam, że tutaj na tej karcie walk, głównie jeżeli chodzi o walki głównej, walki wieczoru, no to poza właściwie tym pojedynkiem Stricklanda z Du Plessisem nic takiego się nie dzieje, no bo wiemy, że 298 i 299 napakowane zawodnikami i starciami po brzegi, no i jeszcze nie ogłoszone to, co będzie się działo na UFC 300. Walka o pas wagi średniej. Myślę, że w niesamowitym miejscu jest w tej chwili Dricus Du Plessis. Troszeczkę naświetlę Wam jego karierę. To jest zawodnik z południowej Afryki, który występował w KSW, ale zanim trafił do polskiej organizacji, to zdobył podwójny pas w swojej organizacji w południowej Afryce, bo Dricus Du Plessis pochodzi z Pretorii, czyli nawet nie największego miasta Republiki Południowej Afryki, bo tym miastem jest Johannesburg, tylko z trochę mniejszego. I dopiero kiedy tam umocnił swoją pozycję, to zaczął interesować się walkami międzynarodowymi. Głównie oczywiście, znaczy jeszcze nie był tak zbudowany fizycznie, silnie fizycznie jak jest teraz. Był dużo szczuplejszy, ale wygrywał lub co ciekawe przegrywał głównie przez gilotynę i poddania za pleców. Duszenie za pleców oczywiście. Dopiero kiedy pojawił się w KSW, no to było wiadomo, że jest zawodnikiem, który może stosować też całkiem ciekawe wymiany stójkowe. No i trafił na zawodnika, który w moim mniemaniu, i chyba nie tylko w moim zdaniu, jest jednym z tych fighterów KSW, który nigdy nie trafi do UFC, a powinien, czyli na Soldicza. No i tego Soldicza pokonał w pierwszym pojedynku, natomiast w drugim już tę walkę z Soldiczem przegrał. Natomiast Do UFC trafił stosunkowo późno, to znaczy dużo po swoim hypie, przynajmniej na lokalnym podwórku, no bo wrócił potem jeszcze do EFC, czyli do tej organizacji w Południowej Afryce i dopiero potem dostał angaż do najbardziej prestiżowej organizacji MMA, czyli UFC. Ciekawe jest też, że Dricus Du Plessis to zawodnik, to fighter, który myślał o karierze w rugby i myślał o niej bardzo poważnie. Zresztą wiemy, że Republika Południowej Afryki to jest jeden z najważniejszych ośrodków, jeżeli chodzi o tę kontaktową dyscyplinę drużynową. No i jest drugim zawodnikiem w historii UFC, który ma szansę walki o pas, a wywodzi się właśnie z tej dyscypliny sportowej, bo oczywiście pierwszym jest Aleksander Volkanovski. Ma to oczywiście bardzo duże znaczenie, bo rugby jest sportem kontaktowym i sportem niezwykle brutalnym. Szczególnie w takich ośrodkach jak Wyspy Brytyjskie, Australia, Nowa Zelandia czy właśnie RPA. Ci zawodnicy są naprawdę, rugbiści są wysokiej klasy, są to bardzo dobrze zbudowani rugbiści, bardzo dobrze przygotowani wydolnościowo zawodnicy. I myślę, że ma to bardzo duże znaczenie w transferowaniu pewnych umiejętności, na przykład wydolnościowych czy siłowych, do nie tylko mieszanych sztuk walki, w ogóle do sportów walki. Wydaje mi się, sam trenuję sport kontaktowy, który nie jest sztukami walki, wydaje mi się, że pomiędzy jest bardzo dużo powiązań związanych z budową ciała, czy z tym, w jaki sposób radzimy sobie z presją, albo radzimy sobie z rywalizacją w sensie takim bardzo surowym kontaktu fizycznego pomiędzy wszystkimi sportami kontaktowymi, nawet jeżeli chodzi tu o koszykówkę. Jedynym sportem drużynowym, który się nie sprawdził kontaktowym w przypadku różnych fighterów, na przykład Ovince St. Preux czy Dominic Reyes, to futbol amerykański, co jest dosyć ciekawe, który też jest niezwykle wymagającym sportem kontaktowym. Natomiast największa zaleta Dricusa Du Plessisa jest w tym, że Dricus Du Plessis to zawodnik, który potrafi wywierać presję bardzo długo. To jest fighter, który niespecjalnie kalkuluje w tym, co robi i dysponuje bardzo dużą siłą fizyczną. To, co dla Seana Stricklanda w tej chwili jest niezwykle ważne do analizy lub niebezpieczne, to to, że Dricus Du Plessis niedawno zoperował sobie nos i widzieliśmy, jak wydolnościowo wyglądał z Robertem Whittakerem. W analizach różnych kanałów rzadko mówi się o tej operacji nosa. Często wspomina się o tym, że Dricus Du Plessis nie walczył jeszcze na dystansie 5 rund, ale przecież po to właśnie zrobił tę operację nosa, żeby właśnie wyglądać bardzo dobrze, żeby się właśnie nie męczyć, bo w walce z Brunsonem na przykład, no wydolnościowo Dricus Du Plessis wyglądał, dyplomatycznie mówiąc, tak sobie, choć walkę wygrał.
Ma to też ogromne znaczenie, bo jeżeli faktycznie ta wydolność Dricusa Du Plessisa, która pozwala mu na tak dużą intensywność prowadzenia pojedynku, czyli lawinowanie swojego przeciwnika, zamykanie go w narożniku oktagonu, zamykanie go pod siatką i wywieranie presji, nie jest tak dobra, jak sam mówi, to w ciągu 5 rund niesamowite cardio z kolei znowu wywierającego presję Seana Stricklanda może być zgubą dla Dricusa Du Plessisa. To jest trochę pojedynek, jest takie bardzo fajne anglojęzyczne określenie, siły, która jest nie do zatrzymania, która trafia na obiekt, którego nie da się poruszyć. I mam to oczywiście na myśli siłę nie do zatrzymania w postaci Dricusa Du Plessisa, która zderzy się z obiektem nieporuszalnym w postaci Seana Stricklanda. Sean Strickland głośno o tym mówi, bardzo mało trenuje taktycznie lub tylko tak mówi, strategicznie, natomiast poświęca bardzo dużo treningu na sparingi. Właściwie tylko sparuje. Więc jest przyzwyczajony do tego, że w tym swoim takim bardzo ekscentrycznym stylu, jakim jest ta zmodyfikowana filadelfijska skorupa, będzie przyjmował bardzo dużo ciosów, ale jednocześnie Sean Strickland potrafi nie przerysowywać tych ciosów. On bardzo mało kombinacji jest w stanie przestrzelić, ponieważ wyprowadza je właściwie z krótkiego dystansu, z bardzo bliskiej odległości, bardzo systematycznie, ale nie wkłada w każdy cios tak dużo siły, jak na przykład będzie to robił Dricus Du Plessis, co powoduje, że kiedy zagania swoich przeciwników, którzy są na przykład bardzo dobrze przygotowani taktycznie do narożnika, to oni zaczynają się po prostu gubić. Pod tą lawiną, to nie jest nawet lawina, pod tym dźganiem ciosami prostymi, które pozwalają w przypadku filadelfijskiej skorupy zarówno z lewej, jak i z prawej ręki, to powoduje, że ci fighterzy, którzy nawet mają wysokie fight IQ, tak jak Israel Adesanya, zaczynają się gubić, zaczynają przetwarzać za dużo informacji niż pozwala na to ich procesor, co powoduje, że gubią się w swojej taktyce, gubią się w tym, co właściwie za chwilę chcieli zrobić i w momencie, kiedy próbują złapać dynamikę, próbują złapać wreszcie ten game plan, który mieli przygotowany na Seana Stricklanda, cały czas dostają proste, cały czas są zaskakiwani i ten rytm zostaje po prostu wybijany. No i teraz, jeżeli porównamy sobie tych dwóch fighterów, no to Sean Strickland nie wierzę, że będzie przygotowywał inaczej, że będzie rozwijał swoje fight IQ do walki z Dricusem Du Plessisem. Jestem w 100% przekonany, że zobaczymy tam takiego Seana Stricklanda jak w każdym pojedynku, czyli w takim samym pojedynku jak w Israelem Adesanią i takim samym jak z Alexem Pereirą. Tylko teraz, jeżeli Sean Strickland będzie starał się przyjmować, ale jednak cały czas przyjmować ciosy od Dricusa Du Plessisa, który również będzie próbował wywrzeć od samego początku na nim presję, to może się w tym wszystkim sam pogubić i zacznie powoli pękać. Tak było właśnie z Alexem Pereirą, a Dricus Du Plessis, który, no powiedzmy sobie szczerze, szczękę ma całkiem niezłą, będzie w stanie przebić się przez te dźgania, wręcz takie trochę jak w szpadzie jak bronią białą Seana Stricklanda i zacząć wywierać presję z kolei na nim. A wtedy Sean Strickland no nie ma niestety żadnej amunicji, którą mógłby wystawić przeciwko Dricusowi Du Plessisowi, mimo że nie jest zawodnikiem, który był często obalany, no to raczej będzie musiał ulec pod siłą fizyczną Dricusa Du Plessisa. To też, co jest ciekawe w tym pojedynku, to to, że wydaje mi się, że żaden z tych fighterów nie ma nic do stracenia. To znaczy Dricus Du Plessis, pokonując Roberta Whittakera w wieku 30 lat, dalej ma bardzo dużo opcji otwartych ciągle w UFC, nadal jest zawodnikiem, którego będziemy chcieli oglądać, bo ten pojedynek z Seanem Stricklandem wydarzył się dość szybko, głównie przez to, że najpierw sam przez kontuzję wypadł Dricus Du Plessis w walce z Israelem Adesanią. Adesanya zadecydował o tym, że będzie to Sean Strickland, przegrywa z Seanem Stricklandem, sam robi sobie krótką przerwę i urlop. Teraz sam jest kontuzjowany, więc do tego zderzenia po prostu musiało dojść, bo właściwie najbardziej doświadczonym czy takim cenionym zawodnikiem w wadze średniej jest właśnie Robert Whittaker, pokonany w efektowny sposób przez Dricusa Du Plessisa. Z kolei Sean Strickland jest postacią, o której poświęciłem bardzo dużo, kiedy mówiłem o podsumowaniu 2023 roku w światowych sportach walki. Postacią, która nigdy nam się nie przydarzyła tak naprawdę w MMA. Gościem, któremu po prostu w ogóle nie zależy. Dla niego to, że jest mistrzem, to jest zupełnie coś nowego, to jest jakaś nowa platforma, nowe doświadczenia i on niespecjalnie się spina nad tym, że ten pas musi bardzo długo nieść, że musi być jakimś mistrzem, którego wszyscy oglądają, że w ogóle ta opcja się pojawiła, bo on sam mówił, że nigdy tej ambicji walki o pas nie miał. Czy to powoduje, że ten pojedynek może być bardziej efektowny? Zdecydowanie tak, bo zarówno Sean Strickland, kiedyś pseudonim oktagonowy Tarzan, jak i Dricus Du Plessis raczej postawią wszystko na jedną kartę, czyli według mnie będą stawiali na swoje najmocniejsze style, bez kalkulowania na to, czy to się sprawdzi, czy nie, i będą za wszelką cenę próbowali przedrzeć się przez własne mury, które zbudują, walcząc ze sobą. I tak jak w przypadku Seana Stricklanda będzie to wywieranie presji, ciosy proste, filadelfijska skorupa, przyjmowanie ciosów i próba złamania mentalnego Dricusa Du Plessisa, że te ciosy, mimo jego ogromnej siły fizycznej, nie robią na Stricklandzie wrażenia. Z kolei Dricus Du Plessis będzie za wszelką cenę atletycznością, świetnymi kombinacjami, backfistami próbował przebić się przez filadelfijską skorupę, wywierając presję na Stricklandzie, który pod tą całą presją w końcu się po prostu zwinie. Wydaje mi się, że Dricus Du Plessis może zostać mistrzem i ma wszystko to, czego potrzebuje, żeby Seana Stricklanda pokonać. Gdy sobie pomyślimy o tym, jak to zestawienie zostało dograne, to Dricus Du Plessis mógł trafić dużo gorzej. W sensie wśród mistrzów panujących w wadze średniej, czy w ogóle fighterów, po pokonaniu Roberta Whittakera, na miejscu pasa mógł być na przykład Israel Adesanya, mógł być tam Alex Pereira, a Dricus Du Plessis trafia akurat na Seana Stricklanda. Myślę, że będzie tutaj, powtarzając, cytując za Danem Hardym, myślę, że Dricus Du Plessis bardzo pewnie wejdzie w ten pojedynek. Pytanie, czy pod tą presją, czy pod tym całym medialnym szumem, który na pewno w tym tygodniu będzie występował, Sean Strickland będzie w stanie być Seanem Stricklandem i wykorzystać to, co ma najlepsze, czyli ciosy, ciosy proste i zamknięcie we własnej grze trochę, we własnym takim planie wywierania presji i łamania dynamiki Dricusa Du Plessisa, właśnie zawodnika z południowej Afryki. Bo złamanie jego rytmu, jego atletyczności, zamknięcie go na małej przestrzeni to jest właściwie najlepsza strategia, jaką może przyjąć Sean Strickland. Na tej karcie jeszcze króciutko o kilku ciekawostkach. Walka co-main eventowa to Raquel Pennington i Mayra Bueno Silva. To jest pojedynek ciekawy z tego względu, że Pennington zaczyna, będąc na drugim miejscu w wadze koguciej kobiet, zaczyna delikatnie wysuwać nam się na prowadzenie, jeżeli chodzi o pretendentki do pasa. Amerykanka trochę długo na to pracowała, natomiast teraz już jest taką jedną zawodniczką, która jest brana pod uwagę w tym największym topie w ogóle w historii UFC, jeżeli chodzi o kobiety i wagę kogucią, ale będzie musiała się zmierzyć z prospektem bardzo obiecującym, jakim jest Mayra Bueno Silva, która nazywana jest damskim Volkanovskim troszeczkę i faktycznie ma bardzo taki nie tylko ułożony styl i potrafi bardzo dużo płaszczyzn mieszać i kombinacji w jednym momencie, bardzo szybko adaptować się do tego, co się dzieje w oktagonie, ale przede wszystkim dysponuje dość dużą siłą fizyczną. Wiemy, że oczywiście wśród kobiet zawodniczki takie jak na przykład Ronda Rousey czy Joanna Jędrzejczyk, to akurat Joanna Jędrzejczyk dysponowała ogromną szybkością kombinacji ciosów, co powodowało, że szybkość zabijała, tak jak mówił Conor McGregor, siłę. Natomiast w przypadku na przykład Amandy Nunes bardzo ważne było to, jaką siłą fizyczną dysponuje dana zawodniczka i na pewno ma też znaczenie przy okazji Zhang Weili. No i nie wiem, czy Raquel Pennington jest tu w stanie dać Mayri Bueno Silvie na tyle inteligentny pojedynek, żeby tutaj jej mocne strony zniwelować, więc tutaj Silva raczej faworytem, jeżeli chodzi przynajmniej mnie o to starcie. Całkiem ciekawy pojedynek Neila Magny z Mike'iem Mallottem, Kanadyjczyk, który próbuje znaleźć się w topce, jeżeli chodzi o wagę półśrednią. Warto, myślę, też wspomnieć o Chrisie Curtisie, który będzie walczył w wadze średniej. To jest w ogóle jeden z tych zawodników, który tak jak Michael Venom Page bardzo długo czekał na angaż. Wydaje mi się, nie pomylę się, mogę się pomylić o rok lub dwa, ale Michael Venom Page czekał na angaż w UFC 14 lat, natomiast Chris Curtis aż 12, więc tutaj late to the party, jak to mówią amerykańscy komentatorzy, bardzo późno znalazł się w tym wszystkim Chris Curtis, ale jest jednym na pewno z ciekawszych fighterów, jeżeli chodzi o wagę średnią. Gala odbywa się w Toronto, stąd Marc-André Barriault, Kanadyjczyk, który będzie walczył z Chrisem Curtisem, i oczywiście Mike Malott walczący z Neilem Magnim. Jeszcze jedno ciekawe zestawienie, które będzie otwierało kartę główną, to w rankingu na trzecim miejscu Anglik Arnold Allen i na dziewiątym miejscu Movsar Evloev, Rosjanin, którzy będą znowu przestawiać klocki w wadze piórkowej, tak żeby po walce Ilii Topurii z Aleksandrem Volkanovskim wszyscy wiedzieli, kto jest następny w kolejce do tronu. Dawajcie znać, co myślicie o tym zestawieniu, czy uważacie, że mistrzostwo zostanie w rękach Seana Stricklanda, czy przejdzie w ręce Dricusa Du Plessisa. Komentujcie do woli, bawcie się dobrze na tej gali, która będzie się odbywała przynajmniej u nas w niedzielę o 4 rano. No i oczywiście dawajcie znać, co ty myślicie. Ja postaram się zrobić analizę po fakcie, czyli po gali jeszcze na początku przyszłego tygodnia. I oczywiście dzięki, do następnego.